Ten rzut zaczynał mój każdy dzień. Łomot książek mówił mi, że najlepsze dopiero przede mną. Po szkole miałem tylko jeden cel. Nie traciłem czasu na jakieś obiady. Robiłem wszystko, żeby jak najszybciej iść na dwór. Po wyjściu z klatki czułem wolność, a zaraz potem ciekawość i ekscytację. Nigdy nie wiedziałem, co przyniesie kolejna godzina, choć w razie czego zawsze miałem przygotowany plan B. I nawet jak było nudno, i tak nie było nudno. Najbardziej lubiłem wyprawy. Te dalekie, na które wyciągałem ścigacza. Podbijałem lasy i doliny. Nie zawsze się to udawało, ale jak się udało, to robiłem bazę. Czasami atakowały mnie wilki, a czasami po prostu gapiłem się w niebo. Zawsze było co robić. Czas leciał jak szalony, a ja byłem zawiedziony, że muszę już wracać do domu. Wtedy jeszcze nie rozumiałem mojego taty, który po pracy zawsze siedział w domu. Jego życie wydawało mi się strasznie nudne, a ja myślałem, że nigdy taki nie będę. Dopiero kilka lat później dotarło do mnie, że sam wpadłem w tę pułapkę. Praca, samochód, kredyt. Krok po kroku realizowałem marzenia tylko po to, aby połowę życia przeleżeć na kanapie. Wystraszyłem się i musiałem to zmienić. Postanowiłem podejść do tematu naprawdę solidnie. Zacząłem szukać opcji. Terminy nie pasują, urlopu nie dostanę. Oj, trochę za grubo. Mijał dzień za dniem, a ja nadal siedziałem na kanapie, szukając złotego środka. Powoli zaczynałem odpuszczać. Ścigacz. Czasami szukamy za daleko. Nie myślimy o sobie przez lata, żeby potem nagle porywać się z motyką na słońce. Przypomnij sobie, co dawało ci prawdziwą frajdę i sprawdź, czy przypadkiem to nie wszystko, czego ci dziś potrzeba. Jest jeszcze tyle miejscówek do odkrycia. Centrum Rowerowe Sprint. Wyjdziesz na rower?